Witam wszystkich. Tinder Tube, krzemień, krzesiwo kowalskie i kolejna próba rozpalenia ognia. Tym ustrojstwem, która pierwsza nie za bardzo się powiodła, częściowo. Oczywiście posłużę się tutaj polskim krzemieniem, chińskim krzesiwem, jako podpałka sznurek jutowy rozwarstwiony, a rozdmuchiwać będę takim przyrządem. Zobaczymy, czy tym drugim razem uda się coś z tego uzyskać, czy jednak to jest dziadostwo. Oczywiście nie wiem, jak to jest jakaś fachowa nazwa po polsku tego. Po angielsku istnieje jeszcze jakaś nazwa na to tinder cord, tinder match, coś w tym rodzaju. Może są jakieś inne. No, po prostu jakaś tulejka, tubka metalowa, kawałek sznurka bawełnianego. Z jednej strony musimy to nieco zwęglić, aby tutaj iskry spadły i się nam tu zaczęło zażarzyć. Jak będzie się żarzyć, przykładamy do podpałki i rozdmuchujemy to. Jak już się to podpali, to wciągamy to do środka, aby powietrze się nie dostało, tlen w zasadzie, żeby się nie dostał do środka i nam się to gasi. No i możemy używać tego ponownie. Więc druga próba i raczej ostatnia, czy to rzeczywiście działa tak, jak powinno działać, czy jednak nie. Zobaczymy, czy od górnej strony, jak się to położy, bardziej lepiej będą iskry szły, czy od dolnej. No, załapało. Czyli rozdmuchujemy.
No, nie za bardzo to jedzie, a dziwne. Przecież tak drobne włókna powinny zadziałać, a jednak nie za bardzo chcą. Trochę dziwne. Może trzeba dmuchać bez tego. Dla mnie trochę dziwna, podejrzana sprawa, że to się nie chce rozpalić. No daje to spory żar. Dym jakiś idzie. No jeszcze chwilę z tym powalczę i dam sobie z tym spokój.
No, jak dla mnie to jest dziadostwo. To jak miałaby się rozpalić na przykład sucha trawa? Jak to jest według mnie zdecydowanie lepsze i suchsze. No wytwarza to całkiem sporo żaru, tylko że nie za bardzo chce się to zapalić. Tylko trochę się dymi. No bardzo podejrzana sprawa jak dla mnie. No myślę, że nie jest warte to wysiłku. Żar jest, ale nie chce się podpalić. Czyli zwęglona bawełna zdecydowanie lepiej działa. Dam sobie po prostu z tym spokój.
Krzemień, krzesiwo kowalskie i zwęglona bawełna jest zdecydowanie lepsze niż to dziadostwo. To już jak widać coraz mniej się tego robi. No, niby miało to na dosyć długo, no ale niestety nie działa. Nie wiem kompletnie czemu, przecież to powinno się bardzo w łatwy sposób podpalić. Rozdrobnione włókna troszeczkę się ściemniły, okopciły, ale jednak nie chce się podpalić. Ostatnie dmuchy. Nie warto się raczej tym zajmować. Jak dla mnie dziadostwo. Może komuś się uda takim czymś coś podpalić, ale druga próba nieudana. Jak dla mnie ten sposób jest dziadowski do rozpalania ognia metodą tradycyjną. No bo to podpali się jak najbardziej od różnych innych rzeczy, ale nie od tego. Także ja takiego czegoś nie polecam. Można to oczywiście kupić nie tylko w tym zestawie, w którym ja to kupiłem, ale też osobno, ale nie warto, bo sam krzemień jest jak najbardziej w porządku, krzesiwo kowalskie też, więc tutaj ja nie mam żadnych zastrzeżeń co do tego, a zastrzeżenia są jedynie do tego sposobu rozpalania. Kompletne dno jak dla mnie. Jakieś dodatkowe linki, jak to zwykle nie bywa, będą pod spodem w opisie. I to tyle na dzisiaj. Z nieudanej próby, drugiej i ostatniej. Jeśli zależy Ci na tym, aby było więcej filmów, to koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Cię żaden film. No i do następnego filmu.